Zakupiłem do głównego składu na FUT Champions potężnego, jak mi się wydawało, Antoine Griezmann Totsa za trzy miliony sto siedemdziesiąt sześć tysięcy monet. Wy w tym momencie zostawiacie łapeczkę do góry pod tym filmikiem. Ja tutaj jeszcze mam Lukę Modricia nowego w składzie oraz Thibaut Courtois, a jak ta cała jednostka się zaprezentowała, zapraszam na ten film.
Dax United, bardzo proszę. Fajnie zagrał tutaj, a tam Ramos. Uuu, hu, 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 ale mu wjechał Ramos na stoperze. Pole karne, piękna akcja rywala. Aj, Cantona, mogłeś, mogłeś zmieścić tutaj po krótkim, zdecydowanie. Brawo, bardzo mądrze zagrał rywal. Zaczynamy od zero jeden, dawno tego nie było, ale trzeba będzie teraz wygrać dziewiętnaście meczów z rzędu. Bardzo ładnie zagrał przeciwnik w defensywie, trzeba mu to przyznać. Gratulacje dla niego. Przynajmniej będzie fajny tytuł na YouTubie, że przegrałem pierwsze spotkanie FUT Champions. <laughs> Griezmann się nie popisał w pierwszym spotkaniu, nie ma co. Pięć sztuczek? Dobra, brawo Griezzy. Wreszcie się odblokowałeś. Aj, ładnie Griezzy, ładnie, ładnie, profeska. Z Kimpembe, Bremer, Di Maria. Ostatni mecz Di Marii tutaj na wypożyczeniu, proszę bardzo. Powiedzcie, że bez offside'u. Ta. Brawo, brawo Lewus. Co to za bilans? No przegrałem pierwszy mecz. zero jeden. Z bardzo dobrym rywalem. zero jeden. Nie no, jak przegram zero jeden, to, to, to muszę oddać klasę rywalowi, bo po prostu pobronił zajebiście. Jak przegrywam sześć pięć, to jestem wkurwiony, bo to najprawdopodobniej ten mecz, gdzie ja miałem dwadzieścia strzałów, a rywal pięć. I strzelił sześć goli, ale jak przegrywam zero jeden, to naprawdę szacuneczek dla przeciwnika, bardzo dobrze pograł. O kurde, myślałem, że to jest ten strzał Griezmanna może, który, którym pokażę swoją magię po raz pierwszy dzisiaj. Ale teraz już pokażę, brawo. Co to tak wszyscy pauzują na start? Brawo Modric. Jedziesz lewy. Teraz. No teraz już musisz, brawo Robert. Spokojnie sobie Varane wejdzie z piłką do bramki. <laughs> Ale szacuneczek dla Van der Sara za kolejne odbicie piłki, naprawdę. Bardzo ładnie broń, broni bramka przeciwnika. Brawo Gullit. No i pięknie Griezzy. Ej, ładnie teraz, lubikiem. Dobra. Dobra, jedziemy po cztery jeden. Maksiu! Pięknie. Dobi! Tak jest, Rud, pięknie. Brawo.
No i cyk, cztery jeden. Odbijamy się. Po sześć jeden. Po pięć jeden znaczy się oczywiście. Jak nie lepsza zastawka, to... Nie, no Griezmann. Bardzo marnujesz, naprawdę. A teraz już nie zmarnujesz, prawda? Brawo. Ty, no z offside'em było chyba, co jest? <laughs> Gol, Eto, jeden jeden. Ty dasz dobrą wrzutkę? Dobra. Jak ja z tego nie potrafię strzelić, to... Okej, jeden dwa. Trzeba uważać w tym spotkaniu. V D S to jest nasze przekleństwo dzisiaj, ewidentnie. Brawo, brawo lewy, super. Brawo lewy, brawo. O, wreszcie jakiś banger. Wreszcie jakiś banger od, od R L dziewięć. I jeszcze Modric to poprawi fineską. Pięknie. I Robercik. Pięknie teraz poszedł. No nie, no teraz to była klasa akcja też. No siedem dwa i tak możemy wygrywać spotkanie. Cyk, pięć jeden. A tu mówię kasztany naszym rywalem. Pięknie, lewy, pięknie. Pięknie, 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 lewy. Brawo. Pięknie. Pięknie. No i mamy siedem jeden odkute.
No cóż, mam nadzieję, że złe, miłego początki. To, ta porażka nie przekreśli moich szans na rangę pierwszą. Jeszcze dwanaście meczów do końca. No i walczę do końca o dziewiętnaście jeden. Jeśli skończyliście już FUT Champions, dajcie znać w komentarzu, jakie player picki otrzymaliście. Do usłyszenia, do zobaczenia.